Hejka kochani, witam się z Wami w czwartek po kilkudniowej przerwie, bo jakoś tak było więcej pracy w związku z lodziarnią, tam muszę przygotować trochę grafik i to Wam pokażę, jak już będę, chyba jutro w lodziarni będę. O, Grzesiek idzie, fajnie. No i właśnie jesteśmy teraz przed Ikeą. Grzesiek poszedł odebrać ramki na zdjęcia, takich 10 czarnych ramek. Pokażesz mi, Grzesiu, tą ramkę? Słuchajcie, takie rameczki, zwykłe A4, czarne ramki, bo potrzebujemy 10 sztuk do lodziarni, bo chcę w nich zrobić taką,
Dzień dobry. <laughs>
zaprezentować nasze deserki lodowe, taką galerię chcę zrobić. I słuchajcie, wczoraj rano, ja Wam tutaj nawet mogę pokazać, wczoraj rano robiłam screena, bo widziałam właśnie w Ikei takie ramki, więc zrobiłam sobie screena z ceną, one kosztowały euro 99 i później wieczorem, jak już sobie chciałam je zamówić, żeby tylko dzisiaj właśnie odebrać, kosztują już 3 euro. I one nie były w żadnej przecenie po euro 99, bo to była normalnie regularna cena na stronie. I Wam tutaj pokażę te screeny. Rano właśnie, no teraz właściwie zrobiłam ten drugi screen, ale to już ta cena, jak Grzesiek przyszedł z pracy po południu, pod wieczór właściwie, to mu właśnie pokazałam, że taka różnica, że się zmieniło.
Już się zmieniła, no.
No jeszcze będziemy farbę białą kupować, żeby też ściany pomalować. W zeszłym roku malowaliśmy cały lokal, ale już jest taki brzydki, szary, bo mamy zaraz przy samej ulicy, więc się bardzo brudzi.
No, tak. To trzeba co roku odnawiać.
Trzeba co roku to właśnie odświeżać. A teraz jedziemy do MediaMarkt i do Conrada, bo potrzebuję koniecznie drukarkę.
Mhm.
Moja drukarka oszalała. Zżera mi papier, blokuje się, czcionka jest taka nierówna.
Zamazane, nie? Takie coś, no.
No, czasami tak zamazuje. Już ją czyściłam, przestawiałam, wyciągałam części, nie wiem, co się stało. W sumie ona nie jest jakaś taka stara. Ja nie wiem, ile ona będzie miała. Ma 2 lata? 3? A nie wiem nawet.
Oj nie, ona ma więcej.
A kiedy myśmy ją kupowali? A, myśmy ją chyba... A nie...
To jest całkiem stara chyba, nie? Mi się tak wydaje.
To ja nie wiem. To w takim razie bardzo, bardzo dobrze utrzymana była.
No.
<laughs> Nie, stara taka nie.
Nie, myśmy...
No bo musieliśmy chyba kupować jeszcze jak był pensjonat, żebyśmy mieli dwie.
No w pensjonacie kupiliśmy od Kostiego, od tego znajomego.
Aha, HP to kupiliśmy taką dużą, ale nie byłam z niej kompletnie zadowolona.
No. No.
Beznadziejna była ta drukarka HP i ja już nigdy nie chcę HP, ona jest jakoś taka skomplikowana i nie podobała mi się. No, ale to nie wiem, no dobra, nieważne jaką stara jest ta drukarka, ale właśnie Canona mieliśmy. <clears throat> I ogólnie wcześniej bardzo fajnie drukowała, fajne kolory, wszystko było bardzo ładnie. No i teraz coś się tam właśnie z nią stało i odwidziało się, już <laughs> poszła na emeryturę.
Odwidziało się jej.
No i teraz właśnie jedziemy kupić nową.
Mamy dzisiaj tak piękną pogodę. Przez ostatnie dni było dosyć chłodno, ale dzisiaj jest znowu bardzo pięknie, ciepło. Mamy nadzieję, że coraz więcej ludzi już będzie na lody przychodziło. W sumie od połowy marca zapowiadają, że już będzie coraz fajniej, nie? Taka wiosenna pogoda.
No, no.
Dla nas oczywiście <laughs> bardzo ważne. I tak wypatrujemy z dnia na dzień. No, kupiliśmy właśnie farbę. Byliśmy, Grzegorz kupił farbę, ja kupiłam, byłam też w Lidlu na takich drobnych zakupach. To chyba tutaj w tym filmiku też pokażę parę rzeczy, które kupiłam. Tutaj z tyłu mamy drukarkę. To jest pierwszy raz, nie pierwszy raz, zdecydowałam się właściwie na kupno HP, bo tak nam poradził pan w sklepie, to Wam opowiem trochę o tej drukarce. Może ktoś będzie potrzebował, to powiem Wam, w jakim celu kupiliśmy właśnie taką, a nie inną. Wcześniej zawsze mieliśmy Canona i raz, tak jak mówiłam, od tego znajomego HP kupiliśmy, ale to była totalna pomyłka jakaś. No ale tutaj nas pan przekonał i wytłumaczył parę rzeczy, także wszystko fajnie. Teraz wracamy do domu. Aha, jeszcze po drodze pojechaliśmy na chwilę do lodziarni, żeby wypakować kilka zakupów, bo słuchajcie, u nas są takie jaja teraz od 1 marca z parkingami. U nas jest to podzielone coś takiego, jakby, tak wiecie, Wiedeń jest podzielony na dzielnice i żeby móc parkować, to wykupujesz w jakiejś konkretnej dzielnicy, w której masz meldunek. Na roku wykupujesz taki park, taką plakietkę.
Plakietkę.
Ona ile, Grześ, kosztuje teraz?
10 euro na miesiąc, 120 euro w roku.
120 euro w rok.
Dla mieszkańców.
Tak, dla mieszkańców.
<clears throat>
Ale u nas jest teraz ten problem, że my przecież przeprowadziliśmy się do Dolnej Austrii, chociaż to jest kwestia 5 kilometrów, ale już jest ta granica przekroczona i są teraz takie jaja, że lokal mamy... Kurczę, tutaj tak szczyla się ociera ta drukarka. Lokal mamy w tej 23 dzielnicy. Czekajcie, co może tak zrobię. A mieszkamy właśnie tam i mamy problem z parkowaniem, bo
Bo auto ma rejestrację z Dolnej Austrii.
tak, właśnie. Auto ma rejestrację z Dolnej Austrii i chcieliśmy wykupić sobie właśnie tą kartę na rok, na tą naszą jedną dzielnicę, bo mówimy przecież, tam mamy lokal, tam jest adres. No to powiedzieli nam, że mogą wyjątkowo to zrobić, ale musimy przemeldować samochód na firmowy adres na Wiedeń i to by kosztowało około 250 euro chyba.
280.
280 euro, słuchajcie.
Przemeldowanie.
Przemeldowanie. Ale znowu jest, i znaczy to się w ogóle nie kalkuluje nam też, bo tam jeszcze planujemy zostawić lokalnie do końca września, więc nam się to w ogóle nie opłaca. Kurczę, cały czas tak szczyla o to się.
Nie, to musisz się ten...
Czekaj, przesuń.
O, już.
No. I słuchajcie, i teraz tak. I jeszcze jest druga rzecz, że przecież ma wyjść taki przepis, czy jak, to jeszcze debatują, taka ustawa.
Ustawa, no.
Nie wiem, czy ustawa, no coś tam ma wyjść, że te graniczące miasteczka przy Wiedniu będą też wprowadzać, bo chwilowo tam możemy teraz parkować bez żadnych ograniczeń u siebie, nie? W Dolnej Austrii, ale mają wprowadzić właśnie coś takiego, że te przybrzeżne miasteczka, przez to, żeby ludzie nie parkowali właśnie zaraz tam i nie zajmowali miejsca mieszkańcom, mają też wprowadzić jakieś opłaty. I teraz ciekawe, czy mają w ogóle przemyślone, bo to jest bardzo możliwe, bo w Austrii nie myślą tak do przodu. <laughs> Jak to zrobić teraz, że jeżeli my mamy adres zamieszkania tam, a lokal tutaj, czy my będziemy musieli dwie karty kupować, czy w ogóle jak oni chcą to rozwiązać? Podejrzewamy, że to jest kwestia teraz tak 2 miesięcy i ludzie zaczną się burzyć, bo bardzo dużo osób...
Już coś jest. Już słyszałem w telewizji, że jakieś problemy wyszły z
No już, no właśnie. Słuchajcie, oni tutaj wprowadzają często tak głupie jakieś przepisy, z których się wycofują, albo muszą jakieś dodatkowe, do tych przepisów dodatkowe przepisy wymyślać, bo ludzie po prostu, no nie wiem, to już ręce opadają, słuchajcie, co tutaj się dzieje. Jeszcze ledwo nie odetchnęliśmy, słuchajcie, z tej całej cholernej pandemii, z tych wszystkich obostrzeń, bo jeszcze u nas nie jest całkowita wolność, już nawet mi się nie chce wracać do tego tematu. A tu już oczywiście znowu śrubę podkręcają następnym przepisem. Te parkingi.
parkingi, ale to właśnie nie wiem, czy powiedziałeś, że to chodzi o po prostu obojętnie, to nie chodzi o wyznaczone parkingi. Po prostu w całym Wiedniu.
Tak, tak, w całym rejonie. Na przykład to jest tak, że jeżeli ja mieszkam, no powiedzmy, mieszkam w 23 dzielnicy i mam wykupioną taką kartę roczną na moją dzielnicę, to jadąc do dzielnicy, która znajduje się obok, ja już muszę kupować taki no, bilet parkingowy, nie? I to mnie nie upoważnia, więc jeżeli...
Znaczy nie gwarantuję ci, że będziesz miała ten parking.
Nawet tak, no oczywiście to nie gwarantuje, że znajdziesz miejsce, ale jeżeli coś znajdziesz, i tak musisz zapłacić.
<laughs> A zapłacić musisz.
Więc u nas jakby każda dzielnica ma osobne parkingi, nie? Mimo tego, że płacisz całoroczną kartę. Więc nie ma czegoś takiego, że zapłacisz całoroczną kartę powiedzmy na cały Wiedeń albo na całą Austrię. Nie ma czegoś takiego.
Tylko okręgami, znaczy bicyrkami, no.
Tylko tymi właśnie becyrkami jest to podzielone. Także mówię wam, to jest tak teraz przerąbane. My teraz mieliśmy zakupy w samochodzie, to specjalnie podjechaliśmy do lokalu. A, bo wam jeszcze muszę powiedzieć. Pojechaliśmy do lokalu, wypakowaliśmy zakupy. Grzegorz mnie teraz zawozi do domu z resztą zakupów. Ja dzisiaj zostaję w domu, bo jutro będę chciała właśnie dalsze zdjęcia tam robić deserów, więc Zawozi mnie teraz do domu, bo wraca później do 23 becyrku. Na razie mamy szczęście, że możemy parkować na prywatnym parkingu u znajomego, bo ma taki dosyć duży parking, który prawdopodobnie jeszcze będzie trzymał do maja. I Grzegorz tam może zostawić samochód, stamtąd sobie bierze hulajnogę, podjeżdża sobie te tam, nie wiem ile mamy, z 200-300 metrów do lokalu, więc żeby było tak szybciej, to sobie podjeżdża na tej hulajnodze.
No, no.
Wcześniej była możliwość, były część Wiednia, była tam bardziej takie centralne becyrki właśnie już miały wprowadzone te opłaty, bo to oni tak stopniowo robili.
Mhm.
No i w tej chwili już jest właśnie cały Wiedeń. Dostaliśmy w dupę przez tą całą pandemię i teraz będziemy dostawać w dupę w każdej innej dziedzinie, wszędzie podnoszą ceny.
No.
To zresztą to wiecie, to u was jest to samo, benzyna masakrycznie podrosła, jak już benzyna, to i wszystko, także wszystko oprócz wypłat, nie?
No.
<laughs> Skądś muszą tą kasę trzepać. Ale słuchajcie, w trakcie pandemii to tak, o to zrobimy dla was tamto, a tutaj to nie wiem, jakieś tam wspomaganie niby dla lokali, to też było takie gówniane pieniądze, 1000 euro dostawało się na miesiąc przez ten cały okres. W tej chwili to zmniejszyli do 600 euro, to słuchajcie, to nawet na czynsz samego lokalu nie wystarcza.
<laughs> Tak.
A naszumieli się tutaj przez te wszystkie miesiące w telewizji, ile to oni miliardów będą pomagać, żeby ci, co mają działalność, to i tamto. Takie pierdolenie to jest, wiecie co, że aż się żygać chce, jak się tego słucha. Byle jakie pieniądze, każdy się spodziewał, że może dostanie trochę tak, żeby jakoś przetrwać, a tu ledwo na mitę był, na czynsz było.
No.
No, a ten, wiele szumu o nic, a teraz w każdej innej branży dostajemy i tak po dupie, no bo muszą skądś te pieniądze ściągać, więc jak zwykle, szary, zwykły człowiek ma najgorzej, nie? Na samym końcu jesteśmy. Hejka, kochane dziewczyny, właśnie wróciłam z Lidla, mam takie małe zakupy. Już dawno nic w sumie nie pokazywałam, to może Wam pokażę, co tym razem kupiłam. Jak zwykle pieczywo do zamrożenia. I tutaj mam zwykłe bułeczki, owoce. Kupiłam truskawki. Będzie na nich, czekajcie, 400 gram truskawek. Skąd one są? Nie wiem, Andaluzja, aha, z Włoszech, z Włoch, więc Andaluzja w Hiszpanii. <laughs> Jezu, jaka jestem głupia. <laughs> Hiszpańskie truskawki. Pisało na nich premium chyba. I jestem ciekawa, czy rzeczywiście ten smak też jest premium, bo ostatnio kupiłam zwykłe truskawki w Billy i one smakowały na niczym. Smakowały tylko wodą. Jakby mi ktoś dał ugryźć, to bym nawet nie wiedziała, co to za owoc z zamkniętymi oczami. Nie? Jakbym miała spróbować, to bym nie wiedziała, co to za owoc. Więc zobaczę. No, ładnie pachną.
Czarne jagody, 250 gram. Jak gdybyście kupowali sobie właśnie dokładnie te jagody, to uważajcie, bo to pudełko jest takie beznadziejne. Raz nam się otworzyło, patrzcie, lekko się tutaj naciśnie. Raz nam się otworzyły przy kasie, wysypały nam się przy kasie i teraz drugi raz rozsypały mi się w siatce, chociaż były tak delikatnie na górze położone, więc wystarczy tutaj lekkie naciśnięcie gdzieś i zaraz się to, o, widzicie, i zaraz się to otwiera, więc uważajcie, jeżeli byście brały w tym opakowaniu. Ale pieczarek dosyć dużo u nas idzie, więc kupiłam sobie w zapasie pół kilo pieczarek. Jajeczka bio, 20 sztuk. Kupiłam dzisiaj jajka, bo potrzebujemy do żurku. Znowu będzie u nas żurek, tego nigdy za dużo na boczusiu i na tutejszej niestety kiełbasie, ale dobry <laughs> żurek z junak, nie, jak to? Lunak. Żurek z luniaka. Takie patyczki dla kotów. Jedno złote kiwi do deserów. Ja właściwie te owoce wszystkie kupiłam z przeznaczeniem do deserów, bo jutro będę robiła właśnie kolejne zdjęcia. Są przeciwnicy właśnie tego pakowania w folię, w ogóle wszystkich owoców czy warzyw, żeby nie pakować w folię, żeby ograniczać, ale oglądałam też <clears throat> w jakimś programie i gościu się wypowiadał, że jeżeli akurat chodzi o ogórki, to oni je specjalnie, patrzcie, tu pisze bio, nie? Oni je specjalnie zawijają w folię, żeby utrzymywały dłużej wilgotność. Ziemniaki, oczywiście kupione w ciemno. Chyba będę musiała zbierać etykiety, wiecie co, bo w każdym sklepie inaczej się nazywają. W jednych się nazywają na przykład sałatkowe ziemniaki albo puree, jakieś tam, jakieś mają swoje nazwy. Te znowu pisze Festkochen z Belinda, Sorte Belinda. W każdym sklepie inne ziemniaki, inne nazwy i nie wiadomo na jakie się trafi. Czy takie, co ci się rozbełtają w garnku i z tego nic nie zostaje, tylko taka szara woda i takie klumpy. A niektóre właśnie są tak twarde, że trzeba je bardzo długo gotować. Wiecie, to naprawdę teraz trzeba będzie zostawiać sobie etykiety. No i w sumie z takich spożywczych zakupów to jest wszystko już, ale jeszcze Wam pokażę, tu mam trzy takie drobiazgi do ogrodu i pokażę Wam jeszcze taki filmik, który tam nagrałam, żebyście wiedzieli, co jeszcze ewentualnie można w tej chwili w Lidlu dostać, jeżeli chodzi o te ogrodowe rzeczy. Zobaczcie, w Lidlu są teraz takie fajne zestawy do ogródka, nawet lepsze niż ja mam, bo tutaj jest też torba. Rękawiczki są z takim pazurkiem do grzebania w ziemi. Taki zraszacz. Ja mam tylko ten zestaw. Tylko nie wiem, jakiej jakości jest, bo nie ma otwartego. I on kosztuje 17,99, także bardzo fajna cena. Do tego są jeszcze tutaj do podwiązywania takie druty, jakieś siatki.
To jest coś dla ptaszków, nie wiem, jakieś. Co tutaj jeszcze mamy? Takie zapinki i jakieś takie kółeczka. Kupiłam taką specjalną linkę do podwiązywania kwiatków, bo Krosiek już miał pomysł, żeby je drutować. A ja mówię, przecież druty się werżną w łodygi, to muszą być specjalne jakieś linki. Więc kupiliśmy taką linkę. Ona ma ile? 40 metrów. Od razu kupiłam też takie zapinki. One się w sumie i na zewnątrz też, i w domu też przydają do jakichś kwiatków. Takie żabki specjalne. I ostatnią rzeczą, którą kupiłam, no poduszeczka taka do klękania, jak się coś robi w ogródku. I ona kosztowała, tutaj Wam się wyświetli, chyba 2,99, jak dobrze pamiętam, a w Libro widziałam takie same za 6 euro. One są w dwóch kolorach, właśnie można taką czarną i... Jaka to jest? <laughs> Czarne. Są czarne i zielone w Lidlu. No, takie właśnie poduszeczki. I one mają, już Wam mówię, jakie one mają wymiary, bo na pewno są różne. Ta ma akurat 41 na 20 cm i wysokości 4,5 cm. I to są, kochane dziewczyny, moje wszystkie zakupy na dzisiaj. A teraz Wam jeszcze pokażę, jak sobie przycięłam róże. Może nie, może najpierw Wam pokażę, jakie kupiłam te narzędzia, bo teraz widziałyście w Lidlu właśnie, co można było dostać i za jaką cenę. Ja Wam pokażę narzędzia, które kupiłam właśnie na Amazonie. No i później Wam pokażę, co zrobiłam z różami, ile z nich zostało. To jeszcze nie jest koniec, bo tam jeszcze musiałam wyplewić. Już dzisiaj to wygląda lepiej, bo jeszcze w międzyczasie właśnie powyrywaliśmy trawę, ale jeszcze trzeba przekopać ładnie pod tymi różami i jeszcze trzeba je podlać jakąś odżywką. Tego jeszcze nie kupiłam. Cześć kochane dziewczynki, z tej strony znowu ogrodniczka, amatorka. Słuchajcie, zamówiłam sobie taki zestaw podstawowych narzędzi do ogródka. Właśnie dotarła do mnie paczka, pokażę Wam, co tutaj mam. Będę obcinać dzisiaj róże, mamy dzisiaj piękną pogodę, więc postanowiłam się zająć tymi różami. I będziemy je poważnie skracać. Już Wam pokażę, co ja tutaj mam. <laughs> Co ja tutaj mam? Mam taką łopatkę.
Do tego zamówiłam oczywiście grabki. Tutaj muszę pozdejmować te końcówki silikonowe. Na Amazonie są propozycje różnych zestawów, ale ten mi się wydawał taki porządny. Słuchajcie, jak ta dziewczyna miała w dłoni, to myślałam, że to jest takie bardzo ciężkie. Taka miniaturka prawdziwych grabi czy łopaty i to będzie bardzo ciężkie. Nie jest to lekkie w sumie to, ale to nie jest tak, jak to wyglądało na filmie, że myślałam naprawdę, że to jest takie bardzo porządna rzecz. Ale no, mi się wydaje, że na początek niech będzie spoko. Zobaczymy. Tutaj mam coś takiego. Tam jest filmik instruktażowy. To jest chyba do użyźniania. Bo tutaj mam jeszcze kopaczkę. To też jest chyba do spulchniania ziemi, a to jest chyba do rozdrabniania ziemi, czy coś takiego. Muszę sobie popatrzeć na tym filmiku. Także to jeszcze mam. I co mi jeszcze zostało? To nie wiem, czy w ogóle jest przydatne, ale było w zestawie. Muszę sobie przypomnieć, czy to było do rozbijania takich grubych, dużych grudek ziemi. No nie wiem, to sobie jeszcze zobaczę. No i to do zbierania liści albo jakichś tam innych, no, o, tam to do sprzątania po prostu po obcinaniu. Takie coś mam. <clears throat> Do tego mam jeszcze kupione w obi rękawiczki. To są tutaj rękawiczki z drugiej strony, takie gumowane. Kupiłam sobie rozmiar dziecięcy, bo ja mam bardzo małe dłonie. Piszę na nich kids. Ale mówię Wam, że ja mam bardzo małe dłonie i mam wszystkie rękawiczki za duże. Ja mam zawsze ten problem z rękawiczkami. A tutaj zobaczcie, na dziecięcy rozmiar jest idealnie dla mnie. I jeszcze mam sekatorki. Wcześniej miałam w domu kupione takie do moich kwiatków domowych. To są sekatorki 18 mm, ale poczytałam sobie w internecie i wiem, że do tych grubszych badyli one są niewystarczające. Tym można uciąć łodygi kwiatków, takie może do centymetra, półtorej. Testowałam właśnie na tych moich krzakach, ale już grubszego nie da rady, więc kupiłam sobie drugie i te są do 26 mm. Tu jest narysowany już taki większy korzonek. Więc będziemy dzisiaj ciąć róże. Jeżeli się okaże, że jeżeli niestety tych grubych korzeni nie jest w stanie to obciąć, no to już się będzie musiał Grzesiek tym pomęczyć jakoś. Dobra, no to kochane, zabieramy się do roboty. Tak wygląda krzaczek przed przycięciem. I chciałabym tak do połowy w sumie ściąć. Najpierw zetnę 1/3, potem przyjrzę się gałęzią i będziemy dalej ciąć.
Powiem Wam, że wcale to nie jest takie proste. Pierwsza róża już jest prawie skończona. Zastosowałam się do wszystkich wskazówek Marty z kanału Leniwa Niedziela. Jeszcze Wam pokażę kilka rzeczy, które zauważyłam, bo ona mówi, że po ścięciu róży trzeba się przyjrzeć jeszcze kilku detalom. Ja Wam pokażę, co tutaj zauważyłam. A tutaj jeszcze mi zostały jakieś takie maleństwa. Powiedziała, że wszystko, co jest cieńsze niż ołówek, należy powycinać. Więc też tak zrobiłam. O, tu widzę, że jest takie coś martwe. To też to przytnę. I co tutaj jeszcze zauważyłam? Zobaczcie. O, tutaj. Tutaj się obcierały o siebie gałęzie. Widzicie? Nie wiem, czy tutaj ostro mi złapało. Muszę zdjąć rękawiczkę. O, teraz. Zobaczcie, tutaj kolce się ocierały i tak jak ona mówiła, stało się coś takiego, że ta róża jest bardzo poraniona. Więc teraz muszę zdecydować, którą mam gałęź obciąć, żeby one się dalej nie obcierały. I z zaleceń wynika, że należy obciąć tą gałąź, która bardziej wchodzi w środek. Więc muszę zaraz tutaj to obejrzeć dokładnie, która się bardziej krzyżuje.
Ale ogólnie już wygląda to dobrze. Tylko jeszcze muszę Grześka poprosić, żeby mi tutaj skrócił tą gałązkę. Tutaj nie mam siły właśnie jej obciąć, bo jest za gruba. I tutaj też którąś chciałam jeszcze przyciąć. A to kazała poobcinać właśnie wszystkie te cienkie gałązki, bo powiedziała, że one są za słabe, żeby utrzymać kwiaty, a tylko osłabiają krzak. Czekajcie, jak ona tu mówiła. O, nie mam siły jedną ręką. Zabieramy się za drugi krzak. Uff, słuchajcie, powiem Wam, nie było łatwo. Druga róża już jest też przycięta w taki sposób, że nic się nie krzyżuje. Wszystkie cienkie gałęzie też zostały poobcinane. Wygląda to przerażająco. Mam nadzieję, że te kwiaty mi się odwdzięczą. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda ta druga róża i mam nadzieję, że Grzesiek mi z domu <laughs> dzisiaj nie wyrzuci. Nie wiem, co się robi w takich przypadkach, bo tutaj są dwie najgrubsze właśnie łodygi, które się stykają. I nie wiem, co mam teraz z tym zrobić. Czy mam tutaj tą właśnie wyciąć w tym miejscu gdzieś? No ale to już nic z tego krzaka wtedy nie zostanie. Robota wykonana. Pierwsze prace ogrodnicze zaliczone. Dziewictwo straciłam <laughs> jako ogrodniczka. Kochani, no to będziemy kończyć tego dzisiejszego vloga. Naprawdę jest taki długi już, że <laughs> nie wiem, czy ile osób wytrzymało do końca. Także dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Nie będę Wam już może o tej drukarce opowiadać, bo to jeszcze by przedłużyło filmik o kilka minut, więc pokażę Wam ją w następnym tygodniu, bo jeżeli ktoś ma zamiar z Was kupić sobie drukarkę, to może akurat to będzie dla niego jakaś ciekawa informacja. Pokażę Wam, jak ona wygląda. Już wtedy chyba sobie podłączę. W tej chwili nagram tylko, jak ona wygląda jeszcze zapakowana, ale już sobie podłączę i powiem Wam, jaką mam opinię na temat tej drukarki i porównam ją właśnie z tą drukarką, którą używałam poprzednio. Był to Canon, ale nie pamiętam, jaki numerek, muszę sprawdzić. Więc dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam Was na niedzielny filmik. To będzie część druga naszych wspomnień z czasów PRL, jak byliśmy dziećmi, jakie Nie pamiętam już z tej drugiej części, ale na pewno jakieś ciekawostki, więc zapraszam Was serdecznie i widzimy się w takim razie w niedzielę. Życzę Wam bardzo fajnych kolejnych dni i do zobaczenia. Pa!